Cześć ziomeczki, witam was w moim pierwszym odcinku z gier poza Minecraftem. Dzisiaj chciałem zagrać grę agarsimulator, jestem PLSzymekPL. No i co? To jest gra tak po prostu, na której jeździ się po farmie, zbiera się plony, sieje się i takie ten. Grafika jest dosyć słaba, ale tak to jest z tymi grami za 20 zł z Biedronki. Nie, na przykład może kupiłem, żartuję, dobra. I co? No po prostu klikamy nowa gra. O, no ja to grałem, sorry. 2011, to jest 2014. Jak to oglądacie w 2015, to nie wiem, co ja gadam. Po prostu mam dzisiaj fazę. Dobra, to jest nieważne. Klikamy Escape i tu możemy kupić właśnie różne rzeczy. I tu też możemy ulepszać nasz hangar po prostu, można powiedzieć. I tu mam tak, traktory. Kupuję traktor. Na przykład tegoś za średnią cenę. Tutaj można też zatrudnić pracownika, ale to tego nie będę robił. Narzędzia. Pracownik jest po prostu botem, który za nas wszystko robi, wykonuje. Ale dobra, nieważne. Mam traktorek, to spoko. Mogę też kupić zwierzęta, które nie wiem, co mi dają. Dają mi tyle, że są i muszę je karmić. Po prostu takie pasożyty. Hech. No nic, teraz muszę sobie podczepić ten pług i jechać na pole. No co? Kurde, driftuje się tym traktorem jak w Need for Speedzie. Hach. No jak to się... A potem czytał X. Jej! Orka uniesiono. Tył w dół. Odłącz tył, ok. Tam gdzieś jest nasze pole. Muszę tam to zaorać. Leży to trochę potrwa. Ja zaoram chyba tylko połowę i potem to zasieję, żeby coś rosło. Roślinka jakaś. Marihuanę zasadzimy i będzie spoko. <clears throat> Albo konopie, nie wiem jeszcze. Muszę wybrać albo marihuana, albo konopia. Nie, to jest na moje pole. Jest chyba mniejsze, ale... A mi się wydaje, że to jest te małe. Dobra. Tylko muszę zobaczyć u dealera, czy są te nasiona konopi i marihuany. A to nieważne. Tak, do tyłu, tyłu, tyłu. Jedziesz, gracie.
Spoko, spoko, spoko. Jedziesz. Tył w dół, J. Orka E. No i spoko, jedziemy. Aha, to muszę tak bardziej bokiem, żeby wszystko zaorać. Okej. No, ja bym z tego let's playa nie zrobił, ale widziałem u wielu takich youtuberów niektórych, że oni nagrywali właśnie gry tego typu, bo jest wiele gier takich, na przykład agarsimulator, co właśnie gramy, symulator farmy, to jest praktycznie to samo i to są różne edycje, 2011, 2012 i 2013, nie wiem, czy wyjdzie 14, bo 2013, bo ja jej nie widziałem jeszcze, ale te gry mi się tak zbytnio nie podobają, bo to jest taka trochę mniejsza firma, właśnie są takie gry z typu symulatory, nie? Na przykład jest symulator robot górniczych, to też zawsze była taka słaba grafika, taka nudna rozgrywka. No, co by tu jeszcze powiedzieć? Ja mam jeszcze, jeśli co, to jest złota edycja, to nie wiem, czym to się różni, czy coś dodali nowego do tej złotej edycji. Nie widziałem normalnej edycji. Poza tym tutaj oram krzywo, jakbym był pijany. Ten down wygląda, jakby był pijany, ale nieważne. Bo zawsze jak skręca, to patrzy się swoim durnym łbem tam, gdzie jest. I dobra, nieważne. Ja tu zadam ten pasek i będę się już z wami żegnał, bo z 10 minut szybko minie i się mi spali nagranie z Bandicama. I dobra, jakby co, byłem PLSzymekPL i to był agarsimulator. Więc co, ja już będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, ziomeczki, nara.